Po raz kolejny w programie pojawia się Czarna Góra, za sprawą wyjątkowo położonej stacji narciarskiej. W dwutysięcznym roku dla uczczenia drugiego tysiąclecia chrześcijaństwa w tym miejscu postawiono krzyż milenijny, na wzór krzyża wzniesionego przed stu laty na Giewoncie. W dobrą pogodę rozciąga się stąd niesamowity widok na Tatry Bielskie i najwyższe szczyty Tatr Wysokich.
Jesteśmy na szczycie największej góry w okolicy. Ma dziewięćset trzy metry nad poziomem morza. Jest to Grapa Litwinka. Tutaj mieści się też nasza stacja narciarska, nazywa się GrapaSki. Jesteśmy na Podhalu, dokładnie na Spiszu, tuż obok Białki.
GrapaSki to tak naprawdę ile tras dla narciarzy?
No tutaj to jest stacja rodzinna. Mamy przedszkole narciarskie, gdzie jest trasa dla początkujących, oddzielnie zrobiona, dla nich tylko przygotowana. Jest orczyk sto dwadzieścia metrów, gdzie mamy właśnie już dla początkujących, już trochę jeżdżących. Mamy orczyk czterysta metrów, gdzie mogą już spróbować także zawodnicy sobie pojeździć. No i jest kolej czteroosobowa wyprzęgana o długości trasy kilometr.
Ten wybór jest bardzo duży.
Tak, tak. Od kolei prowadzą dwie trasy kilometrowe. Jedna jest po prawej stronie kolei, druga po lewej.
Do dyspozycji narciarzy są jeszcze trzy trasy niebieskie o długości odpowiednio czterystu, stu dwudziestu i sześćdziesięciu metrów. Zimą skorzystać można także z toru snowtubingowego. Na początku intensywnego narciarskiego dnia o sobie postanowiła przypomnieć nam zima. To tylko zaostrzyło nasz apetyt i nie uszło to uwadze gospodarzy.
U nas są trzy gastronomie, więc do wyboru jest na przykład stacja dolna. Na stacji dolnej mamy gastronomię, na środku stoku, no i widokową tutaj, pod którą się znajdujemy. Co spróbować? Myślę, że zupę oscypkową.